Dzisiaj szybka nauka prostego zwodu. Co bardzo ważne, wychylić się zawodnik musi jak najdalej, w tym wypadku w swoją lewą stronę i wejście po jednym koźle. Co bardzo ważne, przy minięciu zawodnik musi być nisko, więc zwracamy uwagę na to, żeby przy minięciu byli nisko i dopiero później się prostowali. No i oczywiście, tak jak tutaj widać błąd kroków, żeby zawodnik jednocześnie odrywając, wystawiając stopę, postawił także kozioł. Tutaj zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Hop, kozioł, raz, dwa. Jedną ręką trzymanie piłki w dzisiejszych czasach się sprawdza, ale musimy na to zwracać uwagę, żeby jednak w początkowej fazie zawodnicy trzymali oburącz, żeby nie było łatwych strat. I co tutaj jest ważne, specjalnie są ustawione te dwa pachołki przy linii, czyli wejście od linii, po to, żeby zawodnicy znaleźli odpowiedni kąt. Tutaj widać już jest błąd i znaleźli odpowiedni kąt i rzucili o tablicę ze startu od linii, tak jak tutaj zrobił dobrze chłopiec już atak od linii i o tablicę. To jest prostsze dla praworęcznych, tak, banalne. Tam jest problem, gdy właśnie, gdy zawodnik jest praworęczny i idzie wzdłuż linii i rzuca nie o tablicę, tylko przerzuca na drugą stronę. To są elementy, które trzeba zwrócić uwagę jako te najważniejsze przy nauczaniu tego prostego elementu. No i tutaj widać było znowuż błąd kroku, który jest bardzo często nagminnie aż robiony. Pozdrawiam wszystkich trenerów, jeżeli uważacie, że to jest spoko i w porządku, dajcie suba, lajka i powodzenia wszystkim trenerom i zawodnikom. Niech koszykówka w Polsce będzie lepsza. A to właśnie takimi małymi kroczkami można robić. Sami przecież wiecie, ile wymaga pracy, nawet, a właściwie te właśnie podstawy. Pozdrawiam.